Eh, Mask to miał umywalkę.
No, to szykujcie się tu na zmiany. Ale te zdjęcia to do wywalenia. Nikt na nich nie ma wąsów. Księgowość. Dwa plus dwa.
I cztery.
Słucham?
I tyle, ile pan chce.
No, to mi się bardziej podoba. I świetne wąsy, dziewczyny. Nie. Dział produktu. A wy na co mi się przydacie?
High-cap, który zamiast grzechotać wydaje dźwięk świerszcza.
Ha! Genialne. Zostajecie. Ale na jutro ma wydawać dźwięk szerszenia. I za pięć minut wszyscy macie wąsy. A to co jest za dział?
Marketing!
Marketing. I co tu się robi na co dzień? Dobre, dobre. Całkiem nieźli jesteście. Ale nikt nie ma wąsów. No dobrze, chłopcy, dziewczęta, taktyczni czy nie. Stało się. Wy nominowaliście Gunfire w Popular Airsoft Players’ Choice Awards, a ja go kupiłem i posypały się zmiany. Ale to nie koniec. Teraz trzeba wygrać. Głosujcie w Popular Airsoft Players’ Choice Awards, a ja zniosę limity F P S. Dział produktu już pracuje nad tym, żeby chrono pokazywało wynik w kilogramach sześciennych na litry w sek- na sekundę kwadrat. Nikt się nie połapie, więc nie musisz się martwić, możesz strzelać jak chcesz. Moje wynalazki wreszcie będzie można kupić. I tu najważniejsze. Wisienka na torciku, paluszek na spuście, terminatorka. Skończę z tym. Za jedyne osiem dolarów będziesz mógł kupić taką niebieską naszywkę, która zwalnia cię z potrzeby przyznawania się przez cały miesiąc. Głosuj w Popular Airsoft Players’ Choice Awards na Gunfire. A ja <laughs> idę na serwis. Albo może nie, trochę później. Tracę apetyt na widok płaczących mężczyzn, a zaraz obiadek. Głosuj na Gunfire.